Wbito nam, Polsce, bagnet w plecy. siedemnastego września tak ginęła Polska. To siedemnastego września sowiecka Rosja napadła nas ze wschodu. Napadła ogromną siłą, siłą ponad sześciuset tysięcy żołnierzy, ponad pięć tysięcy czołgów, około trzech tysięcy samolotów. Trudno było się tej sile oprzeć. Powinniśmy zrobić wszystko, aby pamiętając o tamtych chwilach, budować pokój. Robić wszystko, abyśmy my, Polacy, żołnierze, młodzież, mieli w sobie tego ducha patriotyzmu, żebyśmy mieli w sobie działania, które będą pokazywać, że są wartości, o które warto walczyć. Najważniejsze jest to, żebyśmy my wszyscy, a szczególnie wy, do was się zwracam, młodzieży i kadeci, żebyście wy mieli w sobie poczucie patriotyzmu i potrzeby dobrego współdziałania na rzecz obrony ojczyzny, ale także udzielania pomocy wszystkim tym, którzy tej pomocy potrzebują.
Celem tych obu totalitaryzmów było jak najszybsze zajęcie naszego kraju, podział jego terytorium, likwidacja naszej polskiej państwowości. W obliczu tamtych dramatycznych dni wielu Polaków wykazało się olbrzymim bohaterstwem i odwagą. Dzisiaj to my, jako potomkowie tych, którzy walczyli o naszą wolność, mamy obowiązek pamiętać o ich poświęceniu. To nie jest tylko historia. To lekcja, która uczy nas, jak ważne jest, abyśmy byli świadomi naszej przeszłości i odpowiedzialności za przyszłość.
Nasza pamięć o tych wydarzeniach nie jest jedynie lekcją bolesnej historii. To także przypomnienie o tym, jak cenne są wolność i niezależność, o które walczyli nasi przodkowie.